Witam serdecznie z tej strony DEVETOPER. Dzisiaj jesteśmy w Ciudad Quesada w Hiszpanii. Piękne wille tuż przy aquaparku. Aquapark jest, gdybyśmy spojrzeli lekko w lewo, o, w tamtym kierunku jakieś 150 metrów. Duży aquapark, wiele atrakcji dla dzieci, wiele atrakcji dla całej rodziny. Także zachęcamy szczególnie rodziny z dziećmi, by przyjeżdżały, oglądały i rezerwowały, bo jeżeli tego nie zrobią teraz, to jak tu przyjedziemy za tydzień, już będzie wszystko porezerwowane. Oczywiście wille będą miały basen, 3 pokoje, 2 łazienki, u góry taras, parking, jak i własny ogródek. Serdecznie zapraszamy na devetoper.com i pamiętajcie, że mamy tam najlepsze ceny. Pozdrawiam.